Dzisiejsza Ewangelia była o przygotowywaniu się. Chodzi o to, że Jezus przyjdzie do każdego z nas, zastanie nas, cokolwiek byśmy nie robili, czy będziemy wtedy pracować w polu, czy będziemy zajmować się zbijaniem bąków. On przyjdzie i w czasie, dla każdego z nas będzie taki czas, kiedy nastąpi takie rozliczenie. Jedne kobiety, które pracowały przy żarnach, będą wzięte, drugie zostawione. Jeden rządca ziemski będzie przygotowany na przyjście, a drugi nie i Jezus zastanie go w pieleczach. I <coughs> zauważcie, w naszym życiu każdy, bez wyjątków, jest, ma kilka twarzy. I czy, no dziwnie to zabrzmi, ale tak jest, bo zobaczcie. Na święta, czy na jakieś ważne uroczystości, tam zakładamy garnitur, poprawiamy krawat, no nie? I staramy się wyglądać i zachowywać jak trzeba, tak podniośle, dostojnie. Na Boże Ciało ludzie myją okna, wstawiają obrazki w okna, na różne inne święta jest mnóstwo, ale to wow, ogrom różnych dekoracji, prawda? I myślę, że w dzisiejszej Ewangelii, jak już wspomniałem, było o rządcy. Jeśli on miał swoją ziemię i mm, wiedział, że w nocy przyjdzie do niego złodziej, to przygotowałby się na to i tam zaraz go złapał, capnął, no nie? Nie dał się okraść. Ale myślę, że rzadko który człowiek wie, kiedy przyjdzie ktoś z zamiarem go obrabowania, prawda? Dlatego trzeba być przygotowanym cały czas. Strzeżonego Pan Bóg strzeże, prawda? I myślę, że w tym jest cały sens, żebyśmy codziennie żyli i wstawali z tą świadomością, że jest specjalny dzień, który powinniśmy świętować właśnie na ten czy inny sposób. Żeby zachowywać się codziennie tak, jakby to miał być może nie tyle co ostatni, chociaż to też, ale nie o to chodzi, co właśnie specjalny dzień, święty. Byli codziennie reprezentatywni i przygotowani na co by się nie miało stać. I właśnie myślę, że Adwent, ten czas, który się dzisiaj rozpoczyna, jest idealną okazją na to, żeby nie tylko przygotować swój dom, wystroić choinkę z rodziną, czy kupić prezenty, ale przede wszystkim przygotować się wewnętrznie. I te cztery tygodnie, myślę, że to jest dobry okres na przygotowanie się do niecodziennej, niecodziennych odwiedzin.